Rzeczniczka rosyjskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych Maria Zacharowa oskarżyła dzisiaj Ukraińców o ksenofobię, faszyzm i ekstremizm. A wiecie za co? Za to, że rzekomo Ukraińcy przywłaszczyli sobie przepis na barszcz i nie dzielili się nim z innymi państwami. Następna będzie ryba po grecku. Przed rosyjską ambasadą w Londynie trwa strajk ludzi przeciwko wojnie na Ukrainie. W ramach protestu ludzie przynoszą rzeczy takie, jakie kradną rosyjscy żołnierze z Ukrainy, czyli na przykład zabawki, ubrania, sprzęt A G D. A wygląda to tak. Zacytuję teraz jedno z rozmów rosyjskich żołnierzy, którą opublikowała telewizja Biełsat. Koleś, taki mój kumpel zajechał czołgiem na podwórko. Wszedł do chałupy, wywalił drzwi, wszystkich rozstrzelał. Wy i zgw. Nażarł się, pochlał. Teraz mówi, jeszcze mi za to medal dadzą. Tak, tak, wojna Putina. Gazeta Wyborcza i Wysokie Obcasy jak zawsze w formie, no ale sami zobaczcie. Sami to przeczytajcie i sami wyciągnijcie wnioski.